Nie z moich rewolwerów.
Billy mówi, że możesz nas nauczyć.
Jak mi dacie rewolwery.
No, mógłbym wam pokazać, jak się strzela, jeśli oddacie mi moją broń.
Nie, dzięki, nie ma mowy.
No to mi.
Dobrze, oddamy ci jeden rewolwer.
Dawaj dwa.
Oba, albo się nie dogadamy.
Nauczysz nas strzelać i wtedy oddamy ci drugi.
No w porządku, no dajcie mi jeden, a ja wam pokażę, jak strzelać, okej?
Nie, to co ja wybrałem?
Dobrze!
Chwileczkę.
O co chodzi?
Dawać dwa.
Myślałeś nad tym dłużej?
A jeśli oddam ci oba?
To was zastrzelę.
No, coraz lepiej.
Musisz obiecać, że nauczysz nas strzelać.
Oczywiście, no obiecuję.
Dobrze, są ukryte w ubikacji.
W ubikacji koło szkoły?
Fuj!
Mój ojciec chrzestny pokazał mi taką kryjówkę.
To musiał być dobrym gościem.
Dobrze, pójdę po nie.
I pewnie ładnie pachniał. Szkubańce. Jak mi je włożyli do toalety, do kibla, fuj. Dobra. W sumie ja nawet nie pamiętałem, gdzie były tyle, bo ja myślałem, że one Billy je gdzieś ma ukryte, ale w domu tych... W domu Johna. Czy tam Joe'ego, czy jak on się tam nazywał. A tu dupa, schowali je w kiblu. Dobra, gdzie ten kibel jest? Tu jest kibelek. Otwieramy kibelek. Fenimore, załatw się i dawaj rewolwery. Wejdź śmiało.
Zobaczymy.
Jezus Maria.
Nareszcie. Mam z powrotem swoją broń.
Myślałem, że zrobił coś innego. No to super. Mamy rewolwery, gitarka. Otwórz drzwi. Wydostań się stamtąd, Fenimore. Proszę cię.
To tutaj zupełnie nie pasuje.
Dlaczego? Dobra, rewolwery też się w tej grze przydadzą. A co teraz zrobimy z zabawkowymi? Można je włożyć, te zabawkowe rewolwery? A, nie, nie ma już. Jakimś dziwnym trafem zginęły. No dobra, moi kochani, ale takim właśnie sposobem mamy swoje rewolwery. Jesteśmy już 100% O, god damn it. Ja wiem, co się teraz robi. Zobaczcie. Jadą, jadą! I znowu się dźwięk spóźnia, no. Jedziemy durś! Jedzie doktor. Nie! Pyk!
Rany, co tu się dzieje w ogóle, no?
Oh god. Big Mama.
Hej, wszystko w porządku?
Tak, dziękuję, jestem cała.
O.
Mam sprowadzić lekarza może?
To nie będzie potrzebne, lekarz jest ze mną.
Narąbany jak Bela.
Barman, jeszcze jedną kolejkę.
Ja, dobra, dobra.
Trzeba naprawić koło. O, możesz po kogoś posłać?
Ja je naprawię.
Jeśli chcecie, mogę to sam naprawić.
Ty? Ale czy wiesz, jak sobie poradzić?
No, mogę spróbować.
Dobra, pośpiesz się. Panienka Rhiannon powiedziała mi, że w szkole jest ktoś ranny i dodała Livi. To ja jestem Livi, sam widzisz. Tak więc powiedziała Livi, musimy pomóc temu mężczyźnie. Livi, zabierzesz ze sobą doktora i pojedziecie mu pomóc. Ale panienko, odparłam, nie pozwolą mi pomóc farmerowi. Twój wuj się na to nie zgodzi. A na to panienka rzekła, nic nie szkodzi, powiem, że to ja się źle czuję i wtedy pozwolą ci sprowadzić lekarza.
Mhm.
Ale najpierw musisz pojechać do szkoły z lekarzem, a potem przywieźć doktora do mnie, żeby mi opowiedział, jak się czuje ranny.
O! Dobra, już styknie.
No więc jestem.
Nie wiem tylko, co mam teraz robić doprawdy.
No już spokojnie, no nie martw się, no.
Siedź se na kłodzie.
Spokojnie, on być może już umiera, a jeśli nie zdołam mu pomóc, ja też zginę z ręki mojej panienki.
A to my jesteśmy przecież.
To ja jestem tym mężczyzną i zapewniam cię, że jestem cały i zdrów.
Przecież jestem cały zdrowy.
Ale panienka mi powiedziała, że być może ciężko ranny.
Uciekaj, Fillmore, ona cię wpierdzieli! Tak, na tyłek mu patrz, z boczuch.
I że jest uderzająco przystojnym mężczyzną.
Tak, szczególnie jak zakryje mordę kapeluszem.
Jakkolwiek bądź, możesz naprawić nasz wóz. Nie śpieszymy się, nikt nie umiera i w ogóle. <laughs>
No, gitarka.
Dobra, siadaj. Zajmę się wszystkim.
Chill. Strasznie mnie denerwuje to spóźnienie dźwięku. Okej, to jest nasz doktor. Yo!
Najlepiej pozwolić mu to przespać.
Tak, to w sumie racja. Ale ja bym doktora, dziwnie to zabrzmi, rozebrał. <laughs> Bez skojarzeń. No cóż, pamiętacie, kupiłem tak jakby, nie wiem jak to się nazywa, żebym nie zmylił. Zaraz wam przeczytam. Podnośnik. Proszę bardzo. Pyk. Z tym bajerem, że rękami tego nie podniesiemy. A nie, podniesiemy. To spoko. Doktor spadł! Doktor spadł! Gdzie jest doktor? Dobra, ja wiem, co my musimy zrobić. Czekajcie chwileczkę, bo doktor jest nie w stanie w ogóle do jazdy, do niczego. Patrz na kurtkę, właśnie. Rozbieramy, bo przecież Fenimore jest tym kleptomanem, więc bierzemy jego kurtkę. Dawaj kurtkę, szmato! Dobrze, super. Okej, mamy teraz kurtkę, mamy melonik. <laughs> Chyba już się domyślacie, co będziemy robili w następnej kolejności. No cóż, teraz potrzebujemy koło. Jeszcze pogadamy z Livi może.
Posłuchaj, Livi.
Słucham cię, kowboju. Zawsze słucham.
Yeah, zawsze. All day, all night.
To dotyczy panny Rhiannon.
Wiedziałam. Jestem dobra w zgadywaniu.
Widać.
Chciałbym się z nią zobaczyć.
Teraz nie da rady. Jest zamknięta w swoim pokoju. Pokłóciła się z wujkiem i poszła do siebie.
To chujowo. Foch.
Powiedziała, że jest chora i potrzebuje lekarza.
Na głowę.
Biedactwo. A jakie ma objawy?
Tak naprawdę nie jest chora, tylko udaje.
Boli ją głowa. A, psychicznych chorób się nie udaje. O.
Czy ona ma faceta?
Pewnie.
Narzeczonego? Nie. Ale jest ktoś, kto by chciał nim być. Pan Random, syn z bogatej rodziny rancherów.
Rywal.
Jej wujek chce, żeby Rhiannon wyszła za tego randoma?
Mhm.
Tak, ale to nie będzie łatwe. Panna Rhiannon jest bardzo uparta. Nie wyjdzie za niego, <laughs> nie ma mowy.
O, widać.
Pan Random nie jest jej idealnym kandydatem na męża.
To spoko.
A jaki powinien być ten idealny kandydat?
O.
Odważny i honorowy, oczywiście, który obroni słabych i takie tam rzeczy.
No Fenimore po prostu Fenimore.
Rozumiesz? Facet, który wie, jak zmienić koło i nie musi być specjalnie przystojny.
No to Fenimore, mówię. No cóż.
Jeśli nie jest chora, to dlaczego chcesz, żeby obejrzał ją lekarz?
Już ci mówiłam. Lekarz może jej powiedzieć, że wszystko z tobą w porządku.
Ale lekarz nawet mnie nie obejrzał.
To nie jest ważne. Najważniejsze, żeby powiedział, że jesteś miłym kolesiem.
Nie sądzę, żeby lekarz mógł cokolwiek powiedzieć.
O właśnie.
Masz rację.
A nie lepiej, gdybym sam powiedział pannie Rhiannon, że jestem zdrowy?
A widzicie, Fillmore kombinuje.
Tak, ale to niemożliwe.
Dlaczego?
Nie wejdziesz na rancho.
Zobaczymy.
A nie mogłabyś mnie tam zawieźć?
Pan Starek spodziewa się, że wrócę z lekarzem, a nie z tobą.
Wszystko jest możliwe w tej grze.
A gdybym się przebrał za lekarza?
Potrzebowałbyś melonika, kurtki i torby lekarskiej.
Kurtki i torby lekarskie, a wszystko to mamy.
Mógłbym poprosić doktora, żeby mi to pożyczył.
Doktor nie żyje.
Lekarz stracił wszystko podczas wypadku.
Praktycznie.
Z pewnością znajdę te rzeczy gdzieś w okolicy.
Cóż, moglibyśmy spróbować, ale powinieneś wyglądać trochę grubiej.
Jak ona. Okej, moi kochani.
Czego potrzebuję, żebym mógł się przebrać za lekarza?
Dobra, jeszcze
Sprawa jest jasna.
raz się zapytamy.
Odpowiedni kapelusz, kurtka i stara torba lekarska. I musisz wyglądać trochę grubiej.
Dobra, to super. A my, moi kochani,
Zamierzam znaleźć zapasowe koło.
Tak, bierz się do roboty.
tak się składa, że mamy wszystko, tylko jeden szkopuł, że kurtka jest brudna. I tu się pojawia kolejny motyw, musimy ową kurtkę wyprać, ale damy okulary.
Oto okulary.
Zostaw to tutaj. Zajmę się tym, dopóki nie będziesz miał wszystkiego.
Wiecie, doktor ma okulary, też weźmiemy sobie okulary standardowo, połóżmy tu. Lewitują, melonik też mamy.
Mam melonik.
<clears throat>
Bardzo dobrze. Zostaw to z innymi rzeczami.
Połóż, Fillmore, połóż. Pyk. Mamy też również, mamy poduszkę, przez którą będziemy wyglądali grubiej.
Znalazłem poduszkę.
Dziękuję, ser.
Nie dla ciebie.
To drzewo jest bardzo twarde.
Nie dla ciebie. Myślałem, że użyję jej jako wypełnienia.
Oha, dobre.
No wiesz, żeby wyglądać grubiej.
Tak, to dobry pomysł.
Super, super. A, to nie... Dobra, i torba lekarska.
O, mam torbę lekarską.
Bardzo dobrze. Zostaw to z innymi rzeczami.
Fajnie mi się w to gra, powiem wam szczerze. Bardzo mi to sprawia radość. Dobra, jeszcze jej damy tą brudną kurtkę, żeby się dowiedzieć, że musimy ją wyprać. No ale cóż, proszę.
Mam kurtkę lekarską.
Jest zbyt brudna.
Trzeba wyprać.
Musisz ją najpierw wyprać.
Dobra. Okej, moi kochani. I takim oto sposobem ruszamy teraz chyba na farmę Alwina. Tak, po te koło. Tak mi się wydaje. Tam sobie trochę damy... Nie, i potem pojedziemy na farmę tej, no... Tego Johna, tą pierwszą tam, gdzie zaczynaliśmy grę. Na farmę Alwina jedziemy po koło, a na Johna, żeby wyprać kurtkę. Dobra, to zaczynamy. Jedziemy do Alwinka. Alwinku, jedziemy do ciebie. Kurczę, no nie wiem, dlaczego mi się ten dźwięk tak spóźnia. Jakby ktoś miał jakieś pojęcie na ten temat, to bardzo bym był wdzięczny, jakby napisał. Mnie to strasznie denerwuje takie... Niby taki szkopuł, a denerwuje. Dobra, nie wiem, czy teraz się uda. Od razu się uda, wiecie, z tą świnią. Wejdziemy sobie najpierw na dach. Tak, tak będzie ok.
Aha, jeszcze jest fajny bajer też, ale to potem wam pokażę w sumie. Alma sobie tutaj ładnie gibie się. Pam, pam, pam. Oni tu dalej pewnie sobie rozmawiają, ale my im nie będziemy przeszkadzać, bo oni mi będą przeszkadzać, ja będą gadać. Dlatego idziemy od razu dalej. I tu jest właśnie wyjście na dach. I wbijamy tamtędy. <clears throat> I ten, tutaj sobie właśnie powiesimy ten kołowrotek. Nie, to się nazywa uprząż tyrolska, przepraszam bardzo. Proszę tutaj, tyk. I jadymy na świnie. A widzicie, spóźnia się ten dźwięk na tych filmikach najgorzej, no. Zjedziemy sobie, tak wiecie. Like a boss. Jadymy! Okej. Fail. No cóż. I teraz, moi kochani, wbijam motyw. To jest to koło, które my potrzebujemy. Co to jest? A, teraz potrzebujemy jeszcze uprząż tyrolska. No super. Troszeczkę zrąbałem. Nie patrz na linę, tylko idź tędy. Pamiętacie tą tacę? Właśnie stąd. Wejdź tam, Fenimore. Nie podnoś mi ciśnienia. Otwieramy tą klapę. Bierzemy uprząż tyrolska. Z tego co pamiętam, kładziemy tu pstrąga. I teraz ją, teraz ją, teraz, dawaj, dawaj ją. Dusić szmatę. Chyba zabiliśmy świnię. A pstrąga bierzemy, no bitch please. Okej, moi kochani, <laughs> chyba zabiliśmy świnię. Cóż, troszeczkę niehumanitarny sposób, ale świnia jest nieprzytomna, a my możemy sobie zjechać po koło. <laughs> Boże kochany, jaka ta gra jest dziwna. No ale dobra, Alma się chyba nie obraziła, że zabiliśmy jej ukochaną świnię.
Co mówiłeś?
Szkoda. Nie.
Słyszę, jak Billy, no ale ja też wszystko widziałem.
A ja nie słyszę. A ja nie.
No i syn mi mówi.
Co ci mówi? Nic ci nie mówi, dobra. To <laughs> było ciekawe. No nie pamiętam, żebyśmy tą świnię musieli zabijać. No ale dobra. Tak, bo to było tak, że jakbyśmy jej nie udusili, to ona by zeżarła tego pstrąga i nic. Nic by nie dało to. A tak to sobie teraz pojedziemy. Strasznie mnie denerwuje, że to się tak zacina. Boże, jak mnie to denerwuje. Dobra, jadymy. Ciekawe, po co w ogóle tutaj była <clears throat> ta lina. Pyk. Świnia martwa, to wiecie. Uuuu. Fenimore. Dobra, bierzemy koło. Oczywiście, gdzie je chowamy? Nie.
Wygląda na to, że utknęło. Nie mogę nic z tym zrobić.
Ale ja wiem, co zrobimy. Pyk.
Nie ma mowy.
Dlaczego nie? Ej, coś mi się tu nie podoba. Chwila. Może lewarkiem. Tak, to chyba trzeba było lewarkiem zrobić.
Chociaż nie pamiętam. Tak, lewarkiem. Czas! Boże, Fillmore jest ciekawy, on naprawdę wszystko demoluje, ej. Możesz... Jak ja stąd teraz wyjdę? A, tak, dobra, teleportacją. Okej, i teraz właśnie... Tam. Bierzemy te koło do naszej taczuszki. Ciekawe, szkoda, że tego nie mogliśmy po prostu włożyć do brzucha. Koło i ruszamy. No i co teraz? Zabieram koło, Alma.
Teraz mogę zabrać koło do wozu. Idź za mną, Rajo.
I poszliśmy do szkoły. Oj, w sumie nawet nie straciliśmy marchwi. To jest ciekawie. Dawaj, dawaj. <clears throat> Pyk.
No cóż, to by było na tyle.
I mamy koło. Livi?
Mówisz tak, jakbyś naprawił go z łatwością.
No to wiele mi nie pomogłaś.
Było prosto w sumie.
Cóż, teraz już tylko musisz ubrać się jak lekarz.
Okej.
Nie martw się, panuję nad sytuacją.
W tym rzecz. Dobra, to w takim razie idziemy do tej Stelli. Nie chcę teraz jechać na te rancho Stareka, bo jest taka możliwość, ale wolałbym na razie jeszcze w mieście załatwić te sprawy i obrabować bank albo coś w tym guście. Ale do tego jest potrzebne mnóstwo dolarów. Przede wszystkim raz na strzelnicę, bo tam też trzeba płacić za wstęp i obawiam się, że będę mógł przegrać. Teraz będziemy musieli narobić trochę marchwi. Raz na strzelnicę, a drugi raz na te pozwolenie, czy co to tam. A niestety nie można zrobić tak, że wiecie, powiemy mu, że połowę damy mu teraz, a drugą połowę mu w ogóle nie damy, bo będziemy musieli kupić jeszcze olej do robotów do tej strzelnicy. Dobra, wejdziemy teraz do domu, bo Stella nam przecież kurteczkę może wyprać. <clears throat> Stello?
Proszę, powieś swój kapelusz.
Dobrze.
Tak, proszę pani.
Boże, kochany. Chyba tak nie patrzyła na nas i powieś swój kapelusz zaraz, bo mnie wkurwisz. No cóż, Stello, możesz mi wybrać kurteczkę?
Mogłabyś mi uprać kurtkę?
Oczywiście.
No to spoko.
Zostaw ją w koszu na ubrania na zewnątrz. I załatw trochę mydła. Powiedz mi, kiedy już będziesz je miał.
Dobra. A ja mam mydło, proszę.
Przepraszam, Stello.
Tak, Fenimore?
Mam mydło.
O, widzę, że hodujesz marchewki.
Tak. Lubisz je?
Bardzo.
Ja nie, ale mój koń je uwielbia.
Nie, po co ja to mówię?
W porządku, daj mu tyle, ile chcesz. Jeśli oczywiście są wystarczająco duże.
Ja już mówiłem. Dobra, już starczy, Stella.
A Billy już wrócił?
O, właśnie.
Tak, jest w swoim pokoju, z Tomim i Ani. A, i z psem Tobim.
I co oni z tą Ani robią, co?
Zaraz, zaraz, a co dzieciaki robią w pokoju Billy'ego?
O, dokładnie.
Bawią się, mam nadzieję. Powiedzieliśmy im, że po szkole mają przyjść do nas wszyscy troje. Skoro Starek zamierza zaatakować farmę Alwina, najlepiej, żeby dzieci były tutaj.
W sumie racja.
Nie przejmuj się tym, po prostu zostaw je w spokoju.
No cóż, ja mam lepszy pomysł.
Idę się trochę rozejrzeć.
Do zobaczenia później.
Skoro jesteśmy włamywaczem, zabójcą, pogromcą świń dzikich, to przecież jeszcze możemy się wkraść do domu. A właściwie do sypialni tych. No, banisterów. Nie wiem dlaczego tak mi się kojarzy, że te drzwi otwierały się...
A raczej nie.
Co powiedziałeś?
Dlaczego? Nie, proszę się nie odzywać.
Nie.
Dzieci, otwórzcie!
A!
Przecież oddaliśmy mu jego rewolwery.
Otwierać!
Tak. Zostaw nas w spokoju raz na zawsze. Chciałbym, żeby przestał za nami wszędzie chodzić.
Nie zwracajmy na niego uwagi.
To się walcie. Nie chcecie się ze mną bawić, to nie. Otwieram sypialnię kluczem.
No tak, wydaje się, że tak.
W porządku?
Niezbyt.
Co? A, tak, Stella musi opuścić pokój. Stella, proszę cię, wyjdź. Nie wiem, dlaczego akurat kluczem do łazienki się otwiera tamte drzwi, no ale tak po prostu wyszło. Ja pamiętam, że się strasznie nad tym głowiłem, bo był taki moment w grze, że nie umiałem właśnie załatwić jakiegoś pozwolenia, a to pozwolenie jest tam schowane. Czy nie pozwolenie, tylko akt własności. No ale to już mniejsza, na razie nam się nie przyda. Dobra. Mydło, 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 mamy mydło, więc połóżmy mydło. Mydełko jest i brudną kurteczkę też połóżmy. Stella nam pójdzie uprać. Proszę.
Nie.
Dlaczego?
A raczej nie.
Dlaczego? Aha, do kosza na pranie. No tak, wiesz, głupi. Dobra. Dobra, no to wszystko jest gotowe. Stella, możesz prać. Byłbym bardzo szczęśliwy, gdybyś to uprała. A ja wtedy się włamię do twojej sypialni i zarobię wszystkie wartościowe rzeczy, jakie macie w domu. Dobra. Weź, a tak, ściągnij kapelusz, proszę. Stella, możesz wyjść na chwilę?
I jeszcze jedno, Stello.
Coś jeszcze?
Tak. Idź umyj.
No kurtka i mydło są w pralni.
Dobrze, upiorę ją.
Świetnie. Kiedy będzie wyprana, to po nią przyjdę.
Patrzcie, jak ona fajnie chodzi. Boże. Jakby nasrała w gacie. <laughs> Dobra. Okej. Teraz otwieramy drzwiczki. Nie wiem, dlaczego kluczem do łazienki, naprawdę. No ale cóż, to jest sypialnia Bannisterów. Fajnie, fajny w ogóle domek, podoba mi się. A to otwieramy sobie szafkę. I w szafie... Jaka głowa niedźwiedzia, mnie by takie coś straszyło. Dowody własności. Właśnie farmy. My je oczywiście potem oddamy, tak, oddamy. Ale będą nam potrzebne do jednej sprawy w banku, którą zaraz zresztą załatwimy, tylko Stella nam musi wybrać kurtkę. Jak Stella nam wybierze kurtkę i wkłada ten kapelusz, zdejmuje, to jest niby fajny motyw na początku, ale potem wkurza. Jak Stella nam tą kurteczkę wypierze... Dobra, wyprałaś to już, Stella, może? Stella już? No już
Przepraszam, Stello.
Tak, Fenimore?
wyprałaś?
Jak długo moja kurtka będzie się suszyć?
Kilka godzin, tak myślę.
No, super.
Jest uszyta z grubego płótna.
To dobrze.
Nie możemy tego trochę przyspieszyć? Jest mi bardzo potrzebna.
Możesz skończyć.
Wsadź ją do ognia, jeśli chcesz.
Dobra.
No mam pilną robotę.
W takim razie zajmij się nią.
Ale to już chyba wystarczy tego prania, nie? Dobra, zresztą w sumie zanim, kiedy ona będzie O! Akurat! Dziękuję, Stello. Bardzo mi pomagasz, moja droga. Dobra, i ona tu chyba już do końca będzie sobie prała tak switaśnie, tak mi się wydaje. Chociaż nie jestem, nie wiem, co ona pierze. Zobaczmy, co ona pierze. Czekajcie, tak za rogiem zajdziemy.
Przepraszam, Stello.
No nie gadaj do niej już, nie
Tak, Fenimore?
No mam pilną robotę.
chcę nic. Dokładnie.
W takim razie zajmij się nią.
No to zamknij się, patrzcie.
Stella pierze, nie wiem co ona pierze. Coś innego. Dobra, mokrą kurtkę zbieramy z haka i teraz tak. Ona powiedziała wsadź ją do ognia. No, troszeczkę to... Ona to powiedziała metaforycznie oczywiście. Musimy po prostu rozpalić ognisko i ją tam przy tym ogniu wysuszyć. Co się dzieje? O Boże, już się przestraszyłem, że coś się dzieje. Dobra, jak widzicie, tutaj mamy palenisko. Mamy też chyba... A, i teraz wiem, co jeszcze musimy zrobić, zanim cokolwiek zaczniemy. Ale nie jestem pewny, czy mamy wystarczającą ilość drewna. Pójdziemy tu. Mamy takie kawałki drewna. Pamiętacie? Dwa. Położymy je tutaj. Mamy też topór razy dwa, który głupio kupiłem, mój Boże. Weź tnij. Teraz Fenimore siłacz. <clears throat> Pyk. Mamy. A nie, w sumie chyba nam tego drewna starczy, przynajmniej powinno. To będzie nam służyło za drzewo opałowe.